Podczas ferii w Centrum Nauki Keplera odbyły się zajęcia edukacyjne o owadach. Rzućmy okiem, czego doświadczyli młodzi odkrywcy.
Dzisiaj zajęcia w ramach ferii w Centrum Przyrodniczych opowiadały o owadach. Najważniejsze dla nas jest to, żeby dzieci zapoznały się z różnorodnością świata, żeby mogły zobaczyć coś więcej niż w szkole. Oczywiście pewne wiadomości również są u nas przekazywane, między innymi po czym rozpoznawać owady, jakie są ich cechy charakterystyczne, ale również takie mniej szkolne informacje, głównie właśnie o tym, czym jest mimikra, czym jest kamuflaż, dlaczego zwierzęta się ukrywają, co jedzą. Myślę, że takie rzeczy dzieci również interesuje, a te zajęcia głównie mają na celu właśnie zainteresować dzieci światem.
Jak często odbywają się takie zajęcia w Centrum Przyrodniczym?
Zajęcia mają dwojaki charakter. Najczęściej prowadzimy zajęcia dla grup zorganizowanych, czyli głównie grup przedszkolnych, szkolnych. I takie zajęcia odbywają się kilka razy w semestrze, w zależności od tego, jaki mamy harmonogram. W miesiącu 2-3 razy można na takie zajęcia przyjść. Jeśli chodzi o zajęcia dla osób indywidualnych, to są one skorelowane z takimi właśnie wakacjami, jakimiś feriami, czyli z takimi momentami, kiedy dorośli szukają pewnej aktywności dla swoich dzieci. Wtedy my wychodzimy ze swoją ofertą do osób indywidualnych.
Zapytaliśmy również uczestników o ich wrażenia.
Jak Ci się podobały dzisiejsze zajęcia?
No, było fajnie. Było nawet bardzo fajnie. Najbardziej mi się podobało oglądanie zwierząt w pudełkach. Oglądaliśmy przez mikroskop różne wylinki i martwe owady.
Mi się bardzo podobało, jak oglądaliśmy te owady pod mikroskopami.
No, mi się podobało, jak je trzymaliśmy na ręce.
Tak.
A jaki był wasz ulubiony owad?
Ten duży taki liść.
Tak, tak, ten duży. Modliszki.
Patyczak.
Trzymałaś jakiegoś owada na ręce?
Dlaczego? No, nie wiedziałam, że będzie tak fajnie. Szczerze mówiąc, to mama mnie tu zabrała i dziękuję jej, że mnie namówiła.
Ferie to czas odpoczynku od nauki dla dzieci, jednak jak widzicie, nie wszyscy odpoczywają. Poznajcie świat przez zabawę i interakcję, bez nudy.